Dobra, mam nadzieję, że nie będzie słychać tak samo jak y, grę. Mam, na, mam nadzieję. Przyniosłem takie same ustawienia, jak te, które były akurat wcześniej, to więc nie powinno być nic złego akurat. Jeżeli chodzi o, o to. Ale chyba będzie mikrofon, chyba, chyba. Ale nie jestem pewny. Zaraz zobaczymy na filtry, tak z ciekawości. Tak, tak, wszystko jest ok, dobra, już nic. Bo przeniosłem, nie byłem pewny akurat, to wybaczcie, ale nie byłem pewny. To akurat przeniosłem to ustawienie, ale dobra. Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Gaming Madness Modern Retro, czyli Marek. Zapraszam was na już trzeci stream, osta- no part trzeci aktualnie, który jest na razie ostatnim akurat, gdzie pokazuję oryginalną grę Worms Open Warfare, którą jest na P S P. I to jest oryginał. I ja przeczytałem specjalnie przed streamem, żeby przeczytać. To był port. To co graliśmy na P S trzy. To był port tej oryginalnej gry. A. Dobra, jeszcze raz to odpalimy, bo ja nie byłem pewny, czy jest na sto procent. Dobra, taki trochę nie... Ale dobra, tu. Jeszcze raz. Odpalimy, dobra. Bo nie byłem pewny, czy to jest dobrze odpalone, czy nie. Ale proszę, mamy to. Tylko... Właśnie. Oryginalna. Wszystko widzicie, to jest dobrze.
No super. Zestrzeliłeś ca-, całe g-, grono. Świetnie. I to jest sam mój oryginalny właśnie, to jest sam mój oryginalny profil. Tak. Dotarłem chyba też do dwudziestego, tak. O, nie pamiętam już, no. Ja już nie pamiętam, to jest pewnie mój oryginalny pewnie. Już ja już nie pamiętam. Ale sami widzicie, jest dwadzieścia, tak samo jak w tamtej grze, tak. Ale jak przejdziemy tutaj do opcji, mamy filmiki, których nie było. I mamy tutaj kilkanaście. To, jak poka- to ja pokażę wam je. Uzi już widzieliśmy. Disarm. Świetnie.
Pięknie. Film. Fajne. To już nie będę tłumaczyć. No. Nie będę tłumaczyć. Banan, okej. Ping-pong. Granat.
Dobra. I teleportacja, teleport. No niestety. Język mamy, wszystko po kolei. Quick game tym razem. Beginner. Szybka gra. O, i tu właśnie e, są kody, tego nie pokazywałem, ale na P S trzy to pewnie też takie coś jest. No i tak, proszę Państwa, wygląda oryginalne Worms Open Warfare na P S P. Tak to właśnie, ta, tak to właśnie oglo-, wygląda.
First blood.
Trochę lepiej wygląda na P S trzy.
What that?
To jest taka ciekawostka po prostu, żebyście wiedzieli po prostu.
Up.
Jak to wygląda. Właśnie ta, tak to wygląda na P S P.
Hey, look!
Nieźle. Zagramy tylko chwilę po prostu. Taką, taką chwileczkę tylko zagramy po prostu, żebyście po prostu tego.
Special delivery.
Żebyście wiedzieli, co to jest za gra po prostu. To jest, to jest oryginał. Akurat.
Surprise!
O, to są wszystkie bronie. To jest praktycznie oryginał na P S, na tego, na P S trzy, P S P akurat, który wyszedł akurat.
Czemu nie gram moją drużyną, do którą mam? Bo nie chcę, naprawdę nie chcę. Nie chcę mi się tworzyć, nie chcę. Chwilę sobie zagramy, taki niepełny, żeby był, ale żeby wam pokazać, co to jest akurat. Akurat się podjęło akurat i mogę streamować z wszystkiego po kolei akurat, to bardzo dobrze. Myślałem, że jak mam mało klatek, to nie będzie płynna dla was, a sprawdziłem przed chwilą na innej grze i wszystko było dobrze, prywatnie. Więc gramy. Chwileczkę. Ale powiem, ale powiem tak. Jedyny minus P S trzy, wersji P S trzy jest taki, że nie ma e, tych scenek, które są na P S P. O, nawet powtórka nawet jest. Oryginał, z oryginału nawet udało się wychwycić. Ja tu widzę, obserwuję i bardzo wam, bardzo fajnie to wychwyciło akurat. No, a to co robiłem na początku to akurat nie, nie sadziłem wcześniej, zapomniałem akurat chwilkę sprawdzić. Ale proszę bardzo. No, zginął. No dobra. Aż dobra. Chybiłem. Może nawet całe ogramy nawet. Jeden taki dla początkujących i będzie d-, chyba dość. Bo chciałem wam właśnie pokazać ten oryginał. I co to jest w ogóle za gra. Zobaczyć, chcę zobaczyć, czy mnie słychać i grę słychać teraz. Słychać i grę słychać teraz. O, i to właśnie... E... Słyszycie, dobrze. Bardzo mi to cieszy akurat. My sobie po prostu dokończymy. O, ja nie mogę, to airstrike używam. Jestem w takiej sytuacji, że naprawdę nie fajno. Ja nawet powiem wam dać taką ciekawostkę. Ja jak robiłem tamte wyzwania, to chyba były chyba inne z tego co pamiętam. Ale zobaczymy, chyba były inne.
Bo ja taki miałem taki ma mały zeszycik, tu, którym akurat e, wszystko pisałem akurat. Takie dobre mapki, a nie jakieś dobre mapki. Bo tu nie było edytora, ale były takie losowe po prostu cyferki. Na P S trzy pewnie też jest takie coś.
Surprise!
Też jest. O, i tu nie ma Lina. Tu jest Lina, a tam było Ninja Rope, czyli to było zmienione później, tak, na P S trzy, dobra. Przypominam, że to wyszło na P S P, ale powiem tak szczerze, nawet nie jest zła nawet. Ja ją mam w oryginale, naprawdę. Tą grę ja, po-, ja posiadałem, mam, mam ją, pudełko mam. Mam w oryginale, ale żeby wam uchwycić, to chciałem po prostu na emulację zrobić. Oczywiście nie popieram emulacji, ale jak mam nagrać gry na P S P? Jak jest możliwość taka, na, to nie, czemu nie? Ale nie popieram emulacji, żeby nie było. Nie popieram, żeby to robić.
Ouch!
O, ale farciarz!
Surprise!
Ale farciarz!
You cowards! Reinforcements?
Zagramy sobie jeden taki pełny meczyk Wormsów i będę kończyć.
All right, sir.
Będę kończyć po prostu, tyle. Ale powiem tak szczerze, że naprawdę
Get in there!
lubię Wormsy, tylko dawno ich nie grałem. To jest, to jest taka ciekawostka. Ja dawno w Wormsy w ogóle nie grałem.
Surprise!
To jest pierwszy tytuł, który od dawna gram z Wormsami. Tak naprawdę. Jeżeli mam być szczery. I żeby to w razie czego.
Watch this! Get away! No! I'll get you!
My, my ich pokonamy bez problemu, no.
What that?
Ale też są inne tereny na P S, na P S P też, takie same, tak. Tylko na P S P takie
In there.
No, takie...
Yeah, traitor.
One są takie, takie, jakby to powiedzieć, takie pikselotowane, ale mi to nie przeszkadza.
Yes, sir.
Praktycznie to jest bonus, a ja uwielbiam retro. Wiesz co? Ja ci dobiję Uzi, dobrze? M- może być Uzi? Ale jest po, po polsku, są Wormsy, jest, jest, po polsku też jest. Też jest po polsku. Tylko nie wiem, czy to był mój oryginalny zapis, czy nie, ale jak jest, to, to pewnie tak, no.
All right, sir.
Ale nie pamiętam, kurde, bo ja miałem problemy z P S P. Eee, opowiem wam to na streamie jednym, po prostu jak będzie jakaś inna gra, bo może na Karbonie opowiem to. E, historię wam po prostu opowiem. Skończymy go z banana.
Look out! Uh, no, what the? Bummer.
O ja jest po nią. I tak, proszę państwa, wyglądała wersja na P S P. Worms, e, Worms, czyli portu praktycznie, bo to był oryginał akurat. Dwójka, no niestety nie była portowana akurat, ale była inna gra, która była z Wormsami, która została przyportowana na P S trzy, ale jej nie mam. Jej nie mam. Taka trochę nietypowa. To jest to samo, tylko ja nie, nie, ja, ja będę w nią pierwszy raz grać. Chyba, ale ją widziałem. Tak, można kontynuować, ale my sobie wychodzimy. I tyle. A tak z ciekawości odpalimy pierwsze wyzwanie. A, nie odpalę. No nie odpalę, nie, dobra, jak nie to nie, ale będziemy musieli sobie wygooglować, e, wy akurat. Ale to jest to samo praktycznie, to jest to samo. To jest... Jeżeli dobrze pamiętam, to jest to samo, to same wyzwanie po prostu, tylko że na P S P, to oryginał.
Ale to jest właśnie wersja na P S P właśnie. Oryginału. To więc ja, ja się, ja kończę już, ja się już odmeldowuję. Dziękuję wam za s-, e, ogólnie dwa transmisje, bo była pierwsza tamta, ta jest potem. Niech, niech się wczytuje, to było takie demo. Na P S trzy też może być chyba demo, ale nie jestem pewny. Ale demo mode, takie też jest. I ja po prostu po-, ja powiem tak. Z mojej strony to jest wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do łapkowania, do subskrypcji z dzwoneczkiem, do udostępniania filmów, do pisania fajnych, miłych komentarzy. E, za, e, I oraz pro-, bardzo bym prosił za zapoznanie się z zasadami akurat dotyczące moich transmisji. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć o tym, że dziękuję za, jeszcze raz za uwagę.
Special delivery.
E, życzę wam miłego, zależy kiedy to oglądacie. I pozdrawiam wszystkich serdecznie. Z tej strony był Gaming Madness Modern Retro, czyli Marek. Ja się odmeldowuję. Adios. Arigato. Arigato.
Silly.